Dziś film inspirowany akcją o wdzięcznej nazwie Cukier jest do dupy. Organizowana jest przez Fundację Najsłodsi, która zajmuje się pomocą osobom chorym na cukrzycę oraz edukacją w tym zakresie. W opisie zamieszczam linki. To szeroki temat, ja tylko dodam, że zalecana maksymalna dzienna dawka cukru to około trzydzieści gram. Tyle cukru często znajduje się w tylko jednym batonie. A dochodzą do tego słodzone napoje, czy też cukier ukryty w słonych produktach, takich jak ketchup. W Cukier jest do dupy challenge wymagane jest stworzenie dania na słodko, ale bez cukru. Jako że raczej cukiernictwem się nie zajmuję, nie miałem żadnego przepisu w zanadrzu, ale zrobiłem eksperymentalne danie, które według mnie wyszło zaskakująco smacznie. Myślałem, co mógłbym przygotować i wpadłem na pomysł, żeby zrobić ciasto marchewkowe z jabłkami, bez cukru, w postaci babeczek i bez marchewki. Przepraszam za jakość oświetlenia, zimą często nie zgrywają mi się grafiki ze słońcem. Do wysokiej miski ze szczyptą soli wbijamy i ubijamy dwa całe jajka. W zasadzie jeśli chcecie być bardziej profesjonalni, możecie ubić same białka, żółtka dodać do reszty składników, a potem wszystko na spokojnie wymieszać. Z drugiej strony widziałem przepisy pomijające ubijanie i znając życie zrobię tak następnym razem, zwłaszcza że jak widzicie mój blender lubi zabrudzić pół blatu. Kiedy zauważymy, że piana już przestaje rosnąć, dodajemy dwa jabłka, starte na tarce, a jeśli macie za pomocą robota kuchennego. Skórek po upieczeniu nie czuć, więc nie musicie tracić czasu na obieranie. Myślę, że powinienem je wycisnąć z soku, możecie to zrobić, ale bez tego babeczki też wyszły. Wyglądają jak wyglądają, ale i tak wszystko będzie pieczone na brązowo. Dodajemy jakieś półtora szklanki mąki. Na początku dodałem mniej, ale później stwierdziłem, że konsystencja jest za rzadka. Jeśli macie problemy z cukrem, użyjcie mąki o niskim indeksie glikemicznym, na przykład takiej ze zmiksowanych płatków owsianych. Dodajemy jedną czubatą łyżeczkę proszku do pieczenia i jedną, dwie łyżeczki cynamonu lub przyprawy do piernika. Typowym dodatkiem do jabłek jest cynamon, ja akurat miałem tylko przyprawę do piernika, ale w sumie na dobre wyszło. Mieszam wszystko powoli, łudząc się, że trochę ubitej piany zostało w masie. Jeśli widzicie, że masa jest za rzadka, możecie dosypać trochę mąki, tak jak ja. Przekładamy masę do foremek. Możemy wszystko upiec w jednej formie, ale małe foremki mają ten plus, że nie trzeba wymierzać ilości masy do formy. Tyle ile mamy ciasta, tyle zrobimy babeczek. Poza tym wydaje mi się, że łatwiej jest upiec małą babeczkę niż duże, grube ciasto. Wcale nie przypomniałem sobie o dodaniu oleju po napełnieniu połowy foremek. W zasadzie ostatecznie nie potrafiłem odróżnić tych dwóch wersji, może dlatego, że od jabłek babeczki i tak są mocno wilgotne, ale dla poprawności cukierniczej można dodać około dwie łyżki oleju rzepakowego na połowę, czyli cztery na całą masę. Foremki napełniamy dość obficie, przekładamy na blachę i pieczemy w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez jakieś dwadzieścia minut, aż podrosną i się zarumienią. Możemy w zasadzie jeść je w takiej postaci, ale ja jeszcze użyję polewy czekoladowej, która dobrze łączy się z przyprawą do piernika.
Do miski wsypujemy czubatą łyżkę kakao, pół łyżki stewii w proszku lub innego słodzika, który można podgrzewać, czubatą łyżkę oleju kokosowego i łyżkę wody, by ułatwić rozpuszczanie. Wstawiamy miskę na trzydzieści sekund do mikroweli, mieszamy i powtarzamy aż do utrzymania jednolitej masy. Jeśli masa jest za rzadka, dodajemy kakao, a jeśli za gęsta, oleju. Po zastygnięciu nie będzie to robiło strasznej różnicy, ale taka wodnista polewa w połowie ląduje poza babeczką, tak jak widzicie to u mnie. To wszystko. Możemy zaczekać, aż czekolada wystygnie, albo nie, i brać się do jedzenia. Jest to bardzo szybki przepis, więc nie stracicie dużo czasu na jego przetestowanie. Do następnego. Przypominam o odwiedzeniu linków. Jeśli Ci się podobało, to subskrybuj, lajkuj. Zapraszam też do dyskusji, jeśli macie pomysły na ulepszenie dania lub inne sugestie.